Cześć, witajcie moi mili. Jesteśmy właśnie w lesie. Idziemy sobie na grzyby z Agnieszką. Z- udało mi się już trzy kurki znaleźć.
Nie, no bo ja muszę zebrać te jagody.
No, w sumie idziemy na grzyby, a Aga tutaj przeżywa, bo piękne jagody są.
Aż mnie nosi.
No ale nie tym razem. Tym razem idziemy na grzyby. Szczerze mówiąc nie wiemy, czy są grzyby. Podobno są, ale jest to nasze pierwsze grzybobranie w tym roku.
Ale trzeba. Mamie nazbieram jagód.
<laughs> Więc zobaczymy, jak ono wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się spodoba i mam nadzieję, że uda nam się pozbierać trochę tych grzybcągów. Także no w zasadzie no kurki już mam.
A już
Zapowiada się ciekawie. Dobra. Także zabieram was ze mną na wyprawę grzybową. I mamy tutaj, patrzcie, ładne podgrzybki. Znaczy ładne, no podgrzybki bardziej są ładne jak są małe. No ale jak na razie takie też nam się przydadzą. Zrobi się na pewno jakiś sosik z tego, czy coś takiego. I tu widzę, że są jeszcze, o, jeszcze jeden taki skubaniec duży. Oj, ale ten to już, ten to już trochę, o nie, dobra, ten to jest klapciuch. No, także w lesie jest strasznie mokro, szczerze mówiąc. I nie zapowiada się, żeby było dużo prawdziwków, borowików. Natomiast jak widzicie, znalazłem sobie trzy podgrzybki i kilka kurek. Więc, no, że tak to nazwę, no grzyby troszeczkę gorszej klasy. No ale na sosik jakiś na pewno się przydadzą. Tutaj jak widzicie dużo jest tych psiaków. Znaczy w sumie to są, nie pamiętam do końca jak one się nazywają. Betki czy tam bedułki. Coś takiego. Jest ich naprawdę pełno. Ale... No ale my tu przyszliśmy jak zwykle na prawdziwki, więc, więc nasze jakby polowanie to, to jest polowanie na prawdziwki, na borowiki. No ale jak na razie, jak na razie słabo. Tutaj widzę, że jest też jakiś, o, cyk, też taki mały, mały, ładny podgrzybek. No w sumie na sosik idealny. Zrobimy sobie sosik pewnie, jeśli nie uzbieramy nic więcej. A ja akurat sosik lubię. Tylko gdzieś tu teraz mi Agnieszka zniknęła. A nie, dobra, jest tam. Więc spoko. I teraz mam taką fajną anegdotę odnośnie naszego zbierania e, grzybów. Jakby ja zbieram grzyby od dziecka.
Bardzo lubię to robić. I dokładnie teraz, tutaj, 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 tutaj jesteśmy w miejscu, gdzie to miejsce jest moim wyznacznikiem, czy są grzyby, czy ich nie ma. Jeżeli tutaj w tym okręgu, nie wiem, dwudziestu pięciu do trzydziestu metrów znajdziemy jakieś prawdziwki, to znaczy, że prawdziwki już są. A jeżeli ich tutaj nie znajdziemy, to w zasadzie możemy wracać do domu, bo, bo naprawdę to jest mój totalny wyznacznik, jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Znaczy to miejsce nigdy mnie nie zawiodło odnośnie właśnie wyznaczania tego. No i powiem wam, że tu coś mamy i jest to prawdziwek, szczerze mówiąc. Tylko jest totalnie zakopany w piachu. I wydaje mi się, że będzie on dosyć, dosyć taki mokry. Ale spróbujemy go odgrzebać. O, skubaniec. Ale siedzi. Oj, dobra, troszkę go rozdupczyłem. Ale no. Dobra, czyli sami widzicie. Jeżeli tutaj znalazłem prawdziwka, to znaczy, że one są. E, no ale przez trzy dni ostatnio padał bardzo mocno deszcz i widać to nawet po, po nim, że no jest taki na, nasiąknięty tą wodą. Więc wydaje mi się, że grzyby mogą być dopiero jutro, bo dzisiaj jest pierwszy dzień takiego słońca. No a tu przy okazji mamy jeszcze podgrzybka ładnego. Cyk. Oj. Właśnie, swoją drogą miałem taki fajny, czy mój brat w zasadzie miał taki fajny scyzoryk. To totalnie pod grzyby. Mushroom Hunter bodajże nazywała się ta firma. Tylko nie wiem, co on z nim zrobił. Gdzieś go chyba zgubił. A <laughs> tak by the way, o, to mamy tutaj kolejnego. Tylko sami widzicie. Ruszyłem lekko kijem i, i, i już się rozpadł. Ale mamy dwa eleganckie, duże prawdziwki. W sumie nogę też wezmę. Tylko kurczę. Przez to, że tak właśnie padało, to te grzyby są takie nasiąknięte strasznie i one się same rozpadają trochę w rękach. Także to jest słabe. Ale wracając do tego, to jutro powinny... Jeżeli dzisiaj są takie, to jutro powinno być spoko, bo jak dzisiaj poświeci słońce, to myślę, że te grzyby powinny powychodzić. A tu jeszcze znalazłem sobie właśnie, co to tutaj mamy, też prawdziwka. Tylko też taki, oj, ten to, oj, oj, nie. Ten to już masakra. Nie. Robaczywy, nasiąknięty. Także słabiutko. Eee, no ale bo drugi, trzeci raz uciekła mi jakby uciekła mi ten przekaz, który <laughs> chciałem powiedzieć. Czyli jak dzisiaj poświeci słońce i to wszystko wyschnie, to te grzyby powinny ładnie rosnąć, więc myślę, że jutro też przyjdziemy na grzyby i może uda się coś znaleźć. E, no ale na razie zajmijmy się tym, co jest. Więc szukamy grzybów. No i co, Aga, masz coś? Nie masz? Ja powiem ci, że znalazłem dwa. Tylko takie dosyć duże. Duże, no. Eee, znaczy nie, czekaj, trzy, jeden był robaczywy. Nie, nie są robaczywe te dwa, ale no to są takie byczki. O, patrzcie na przykład tutaj.
Prawdopodobnie to jest też prawdziwek, dopiero sobie rośnie. Mam nadzieję, że na kamerce na GoPro będzie go widać. Oczywiście go zostawimy. W razie czego jutro może już z niego coś wyrosnąć. Eee, no. Ale widzicie, ta miejscówka mnie nie zawiodła po raz kolejny. Z tym, że no to jeszcze nie jest to, co powinno być. Ok, zdążyłem wyłączyć nagrywanie na chwilę, a tu taki o prawdziweczek też zagrzebany. No i ten już taki fajniejszy. Ten już taki fajniejszy, bo już twardy. Też oczywiście troszeczkę mokry, ale już w porównaniu do tamtych to naprawdę twardy. Eee... A, i jeszcze mówiłem o tym y, scyzoryku do grzybów, Mushroom Hunter, Hunters, czy jakoś tak. Naprawdę świetny był. E, nie kaleczył grzybu, dodatkowo tutaj miał jeszcze taki pędzelek do właśnie czyszczenia grzybów, więc wydaje mi się, że jeszcze będzie trzeba raz zainwestować w takiego, jeżeli dużo będziemy chodzić na grzyby. No ale dobra, mamy kolejnego prawdziwka, taki śmieszny, ale ładny. W porównaniu do tych poprzednich tutaj to ten jest naprawdę ładny. No patrzcie, jakiego tutaj znalazłem ładnego. <laughs> To jest oczywiście tak zwany szatan. Eee, on jest bardzo podobny do borowika oczywiście, tego w sumie bardziej piaskowego. Eee, ale charakteryzuje się właśnie tym, że jest taki bardziej różowy tutaj. No i jakbyście go spróbowali, to on jest strasznie gorzki, więc e, nie wiem, mnie zawsze tak uczyli od, od dziecka, że jak nie jestem pewien grzyba, właśnie bo jest mega podobny do prawdziwka, to leciutko sobie go wziąć tak jakby na język. No i jeżeli jest gorzki, to wiadomo, że ten grzyb jest zły. Swoją drogą, tu jest jeden, ten szatanek, a tutaj mamy trzy kolejne, które ominąłem wcześniej. Więc e, taka moja, ma, moja mała porada. Jeśli chodzi o nazewnictwo tych grzybów, to się nie czepiajcie mnie, ja mam swoje, nie wiem czy e, mówię e, poprawnie, tak jak wszystkie się nazywają. E, tak czy inaczej wiem, które zbierać, wiem, których nie zbierać. E, więc no. Patrzcie, jakiego ładnego, znaczy Aga znalazła tylko trzy grzybki, <laughs> ale za to te trzy są o wiele ładniejsze od moich. Tutaj jest ładny borowik, ładny prawdziwek, bardzo ładny podgrzybek <laughs> i, i bardzo ładna kurka. Taka naprawdę w porównaniu do tych moich to, to piękna. Także jak widzicie, Aga, Aga też lubi zbierać grzyby, więc fajnie się dobraliśmy. Tylko Aga często ma większe szczęście ode mnie. Więc raczej w takim challenge'u, kto więcej uzbiera, to chyba nie miałbym z nią szans. <laughs> A, no w sumie tak, to może, może racja. Ja więcej zbieram, ale Aga zbiera ładniejsze. O, jakieś ptaki uciekły. To kiedyś pewnie zrobimy taki challenge. Challenge, kto więcej uzbiera grzybów, ja kontra Aga. Ewentualnie jeszcze kontra moja mama i mój tata. Oni też są zapalonymi grzybierzami. W sumie cała rodzina u mnie jest zapalonymi grzybierzami. Takie wycieczki do lasu to, no tak jak mówię, od dziecka uskutecznialiśmy na grzyby. Tak, mam bardzo ładnego podgrzybka, który rośnie sobie w pieńku nawet. O, cyk go tak ciachnę. No i patrzcie, jaki ładniutki. Ładniutki, mokry, taki elegancki, oroszony. Chociaż w sumie to nawet nie rosa, tylko to już chyba przez te deszcze wszystko takie mokre tu jest. No w lesie jest naprawdę totalnie mokro. Zresztą patrzcie, jakie tu są kałuże. I wszystko jest podmokłe. Te mchy i tak dalej. Ale to dobrze się zapowiada, bo tak jak powiedziałem to wcześniej, na początku odcinka gdzieś, to dzisiaj jest dzień, który naprawdę ma być gorący. W sumie jest godzina, nie wiem, dziewiąta czy coś takiego i jest już naprawdę gorąco. Ja szczerze mówiąc jestem w długim rękawie i w dresach, żeby mnie komary nie chlały i powoli zaczynam się gotować, więc dzisiaj będzie naprawdę ciepło. Jutro też ma być naprawdę ciepło, więc myślę, że jutro, ewentualnie w poniedziałek, czyli pojutrze, te grzyby już naprawdę powinny wyjść. Bo jeżeli my już coś tutaj znaleźliśmy, to jest jakby dobry znak. No ale to nadal jest mało. Także, także chyba bardziej trzeba się przygotować na te kolejne dni, że po tych deszczach będzie ciepło i te grzyby zaczną wychodzić. Tak czy inaczej na pewno tu jeszcze przyjdziemy. Póki, póki jeszcze jesteśmy w Polsce, to na te grzyby trzeba będzie przyjść i uzbierać. No, ale na sosik już mamy. No taki mizerny jeszcze, ale, ale sosik już będzie. Także pierwszy w tym roku sosik ze świeżych grzybków na pewno dzisiaj siądzie i sobie, sobie skosztuję, bo lubię. <laughs> Mam tutaj kolejne e, kurki. A nie, nawet nie kurki, to są sarenki w sumie. W sumie trzy sarenki. E, ogólnie tak, no nie wiem, sarenek szczerze mówiąc nigdy e, nie jedliśmy. Chyba, tak mi się wydaje. W zasadzie nieczęsto je zbieraliśmy nawet. E, ogólnie tylko dwa lata temu, jak właśnie dwa lata temu był, opowiem wam tak na szybko, był mega duży wysyp i sprzedawaliśmy na skup grzyby, bo no, lubimy chodzić, a mieliśmy już ich tyle, że mieliśmy na słoiki, na wszystko, na suszenie i tak dalej, że było ich już za dużo, więc postanowiliśmy sprzedawać na skup i jeszcze sobie na tym dorobiliśmy. I właśnie wtedy skupowali sarenki.
E, I wtedy pierwszy raz w życiu e, zaczęliśmy zbierać te sarenki. No i teraz jest pytanie, czy jak ja zbieram teraz na sosik, to czy, czy te sarenki zbierać, czy nie. Szczerze mówiąc, chyba je zostawię, chociaż niepotrzebnie teraz e, zerwałem tą jedną, bo no, no, no niepotrzebnie. Ale jak już zerwałem, to już ją wezmę i zobaczymy, może też do sosiku się ją dorzuci. Dobra, dotarliśmy w fajne miejsce tutaj w lesie, e, gdzie bardzo często, w zasadzie co roku, udaje nam się zbierać borowiki, kurczę, poddębki, jakoś tak się one nazywały, już zapomniałem. I tu widzę, że ktoś je ścinał. Tu widzę, że już ktoś je ścinał, więc to też jest dobry znak, bo te, te grzyby są, nie dość, że są piękne, to jeszcze są naprawdę mega, mega smaczne. Więc poszukam sobie tutaj ich. Mam nadzieję, że chociaż jednego mi się uda znaleźć, bo ich tu zawsze było naprawdę dużo. No i oczywiście jak znajdę, to wam pokażę, jak wygląda ten grzyb, bo nie do końca pamiętam, jak on, jaką on ma nazwę, taką, e, taką ogólną. My go nazywamy bodajże poddębkiem, bo one właśnie często pod dębami rosną, ale to, no to on raczej się chyba tak nie nazywa. Wygląda jak połączenie w zasadzie podgrzybka z borowikiem. I swego czasu podobno był on w ogóle pod ochroną, że nie można było ich zbierać. Ale to już z tego, co mi wiadomo, to już chyba się zmieniło, bo fakt, przez pewien okres tych grzybów praktycznie w ogóle nie było. A teraz znowu zaczęły się pojawiać. Przynajmniej w tamtym roku było ich naprawdę mega dużo. Także, także no, dobra, no to szukamy. Szukamy, bo one właśnie tutaj w tych, w tych rejonach często się pojawiają. Dobra, ja nie jestem jakimś super eko fanatykiem, czy jakimś tam zielonym, nieważne kim, ale jak patrzę na to, to aż mnie serce boli. Jeszcze rok temu tutaj wszędzie były normalnie drzewa. No, znaczy <laughs> teraz też są, ale chodzi o to, że teraz jest mega pościnane wszystko. I naprawdę przykro mi się robi, jak patrzę na taki stan lasu. Ja wiem, że to jest, żeby nowe zasadzić i tak dalej, ale kurwa, jak to wygląda. Tu wszędzie było czyściutko, bez gałęzi, bez pościnanych drzew. No, ten las był piękny, a teraz wygląda jak pobojowisko po jakiejś wojnie. Także no też nie zrozumcie mnie źle, ale no jak całe życie mieszkacie jakby, że tak dosłownie to nazwę, w tym lesie, to jak widzicie, jak ten las po prostu przestaje w połowie istnieć, to no to naprawdę może się zrobić przykro. A przez to też ciężej się szuka grzybów, bo jak leży pełno właśnie gałęzi na ziemi, no to jednak tych, te grzyby jest ciężej znaleźć.
Bo ich aż tak nie widać, bo rosną na przykład po krzakach. Także, no cóż, przykro, no ale ja, mały szary człowiek, nie mam na to wpływu, więc mogę sobie tylko troszeczkę ponarzekać, że wycinają las. Jak to śpiewała Metallica, sad but true. Więc trzeba z tym żyć. Dobra, Misiek, chodźmy jeszcze tam w dół. Jak tu nie znajdziemy, to zawijamy, bo no, sami widzicie, rewelacji nie ma. I wydaje mi się, że jak jeszcze będziemy w Polsce, to przyjdziemy tu za jakieś dwa dni i wydaje mi się, że wtedy powinno tych grzybów być zdecydowanie więcej. Patrzcie, jak ładnie po tych deszczach tutaj strumyczek płynie. Ale chłodna, fajna woda. A tu jeszcze jakieś dziki albo sarny chodziły. Nie wiem akurat. Nie, sarny, sarny, nie dziki. To był ślad sarny. No, także powolutku jednak wracamy, bo no mimo tego, że pojawiają się tam jakieś grzyby, to jest ich naprawdę mało. Przeszliśmy duży hektar e, drogi i w zasadzie znaleźliśmy o, o, tylko tyle, więc to jest no zdecydowanie mało. Na sosik będzie, tak jak powiedziałem, ale e, za kilka dni, nie wiem, może jutro, może za dwa, trzy dni, jak jeszcze będziemy, to przyjdziemy sobie i zobaczymy, czy wtedy tych grzybów będzie więcej. Trzymam kciuki, żeby tak było. Więc wracamy już w stronę samochodu. A Aga jeszcze mówi, że chce pozbierać trochę jagód, więc przynajmniej ten wypad zakończy się tym, że przynajmniej, ta, przynajmniej jagód nazbieramy. Znaczy nazbieramy. Ja to nienawidzę zbierać jagód, więc, <laughs> więc Aga będziesz musiała sama. Wracamy już do samochodu, ale doszliśmy do miejscówki, gdzie zawsze co roku znajdowałem przynajmniej jednego prawdziwka. No i patrzcie to. Jest, <laughs> tylko że sami widzicie jakiej jakości. Czyli totalny ciapek. A tam y, widzę, że jest noga. O, ktoś zabrał pewnie kapelusz. No, no ale tak jak mówię, co roku, jeszcze nie było chyba, od kiedy chodzę na grzyby, czyli od dziecka, czyli przez jakieś, nie wiem, w sumie dwadzieścia lat dosłownie, zawsze w tym miejscu znajdowałem przynajmniej jednego prawdziwka. Także no teraz też znalazłem, no ale no cóż, niestety taki się nie nadaje. E, do niczego, niestety. Ale to i tak dobry znak. Okej, także z dzisiejszego grzybobrania to by było na tyle. Jak widzicie, no zbyt dużo nie udało nam się uzbierać. E, a Aga teraz tutaj jagody elegancko do koszyka. Zamiast grzybów jagody. E, także no my jeszcze na pewno na grzyby przyjdziemy, więc jeżeli ten film wam się podobał i chcielibyście więcej, to napiszcie w komentarzach i zostawcie łapkę w górę. Będę naprawdę wdzięczny za, za każdą łapkę w górę.
No i za komentarz, bo wtedy widzę, czy komuś się to podoba, czy nie, czy, czy, czy możecie też napisać, czy wychodzicie na grzyby, czy lubicie chodzić na grzyby, czy w ogóle lubicie chodzić do lasu. Dobra, nie przedłużam. Dziękuję, że wytrwaliście do końca i papatki.